Keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go.
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy w nowym vlogu. Dzisiaj, kochani, mamy wtorek, jest jeszcze rano, bo jest godzina siódma. Za oknem już jest piękna, ładna pogoda. Świeci, moi drodzy, słoneczko, także więc, więc moi drodzy, dzień się dobrze zapowiada. Jak widzieliście, ja już zrobiłam sobie cappuccino, już prawie je wypiłam. Dzisiaj tak wcześniej rano, jakoś tak mi się zachciało, miałam trochę więcej po prostu czasu. Ja za niedługo jadę też po chleb właśnie. Jadę zrobić takie małe zakupy na targ. Myślałam podjechać, bo nie wiem, co zrobić na obiad. Myślałam, żeby kupić jakiegoś kalafiora. Może zrobię ziemniaczki, kalafiora upiekę. No, zobaczymy, czy, czy kupię po prostu, wiecie, tego kalafiora. Także więc, moi drodzy, zaczynamy kolejny vlog, kolejny mój dzień. Także, żeby nie przedłużać, lecimy z tym vlogiem, moi drodzy. Serdecznie zapraszam. No, to moi drodzy, tak jak mówiłam, pogoda jest, piękne, ładne słońce. Ja idę sobie coś przyszykować, żeby się przebrać, bo jeszcze jestem, moi drodzy, jak widzicie, w piżamie. No i trzeba coś ubrać. Właśnie zastanawiam się, co. Idę zobaczyć na taras, jak jest, czy jest ciepło, czy zimno. Ale wiecie, z rana jest zawsze troszeczkę chłodniej. Ale myślałam sobie ubrać kombinezon, bo później na pewno będzie ciepło. A wiecie, auto teraz stoi do słońca, to jest na pewno w nim gorąco. Także ja idę, szukam coś do ubrania, przebieram się, no i co, odzywam się, moi drodzy, do Was później, a jeszcze idę sobie zobaczyć na tarasie właśnie jak jest, bo przedtem byłam, to troszeczkę chłodno, mimo to, że słońce świeci. No i tak, moi drodzy, padło na kombinezon, bo jest naprawdę mega ciepło, więc ubrałam sobie kombinezon y, muślinowy, bo jest cieplutko naprawdę. No taką pogodę to, moi drodzy, ja kocham, po prostu uwielbiam. I niech już tak będzie, niech już tak będzie, bo ostatnio było trochę chłodno, w nocy było zimno, trochę przymrozki. No ale teraz jest cudownie, także można się wyrozbierać.
At this moment, no one can tell where we should go or what's
No i powiem Wam, że naprawdę przyjemnie. Już widzę, uruchomili fontanny. Zobaczcie, fontanny już są. No i fajnie, naprawdę. Aż przyjemnie.
I zobaczcie, moi drodzy, kupiłam. Mam kalafiora, ogóreczki, pomidorki, no i oczywiście świeży koperek, wszystko świeże z targu. Tak więc lecimy na parking. I tak, moi drodzy, jestem jeszcze w Dealzie. Zobaczymy tutaj, co mają ciekawego. Widzę, że już letnie rzeczy mają. No to co to jest? Jakieś małe walizki. No proszę bardzo. Zobaczmy, co tu jest. Tak tylko powiem Wam, przejdę. Właśnie potrzebuję płyn do mycia łazienki. Ja już, kochani, jestem w domu, właśnie przyjechałam, muszę wypakować sobie pomidory i nastawić po prostu, wiecie, obiad. Byłam jeszcze w Dealzie. Jak widzieliście, w Dealzie byłam po ten płyn, bo jest bardzo fajny do mycia właśnie kabin, także to kupiłam. No i powiem Wam szczerze mówiąc, jeszcze podjechałam do Action specjalnie po to, bo u mnie Kamila to właśnie kupuje, bierze do szkoły, tam właśnie były najtaniej są, więc podjechałam do tego Action, no i wzięłam od razu, wiecie, więcej tych po prostu butelek. No, także moi drodzy, na tyle by było. Tu mam jeszcze chleb i co? Idę, nastawiam ziemniaki. Oczywiście myję tego kalafiora, nastawiam kalafiora, bo będę go robić w bułce, w jajku i w bułce i będę smażyć po prostu, wiecie, na oleju. No i tyle. No i będzie obiad, bo dlatego, że potem mam koszenie trawy. Także muszę potem ogarnąć, moi drodzy, koszenie. Także więc jest trochę tego, szczerze mówiąc, powiem Wam, ostatnio my kosili, no a już trawa, powiem Wam, jest tak długa, że trzeba kosić, bo dlatego, że bierzemy królika na pole, on sobie kica, wiecie, mamy smycz i na smyczy sobie tam kica po tej trawce, więc wolę, wiecie, przyciąć tą trawę, skrócić, żeby tych kleszczy też, wiecie, nie było w tych wielkich trawach. No, także na tyle, moi drodzy. Ja się biorę za robienie po prostu tego obiadu. Muszę umyć koperek, kalafiorka, no i go najpierw ugotować. No i działamy, kochani, z obiadem, bo potem, tak jak mówię, trzeba iść kosić y, trawę. Obiad, moi drodzy, już jest nastawiony. Kalafior mi się właśnie gotuje, ziemniaki tak samo obrałam, już się gotują. Jak się ugotuje, to dopiero później pójdę kosić trawę, wiecie, tak na spokojnie, Dopiero po obiedzie. Jeszcze sobie tutaj ogarnę, posprzątam trochę, bo trochę ciuchów jest tutaj, więc trzeba to poukładać. Właśnie tam na fotelu mam. No i co, moi drodzy, potem to właśnie koszenie. Pogoda jest fantastyczna, jest przepiękna. Jak widać, moi drodzy, ja już się opaliłam, nie mam na buzi nic, żadnego podkładu, żadnego kremu C C, po prostu nic nie mam, po prostu sam krem do twarzy i tyle. Także mnie już, moi drodzy, jak widzicie, opaliło. Słońce jest tak niesamowite, że ja jak no wyjdę na chwilę chociaż na pole, jak teraz będę kosić, to znowu mi dogrzeje. Także więc ja mam taką skórę, że po prostu, wiecie, szybko mi chyta, także jestem zawsze tak w czas już opalona. Ale ja lubię, ja lubię opaleniznę, także więc to, że mam taką skórę, że mnie szybko łapie, to jest bardzo dobrze, bo nie mogę, nie muszę, wiecie, siedzieć, żeby się opalić. Także mogę działać spokojnie, robić coś w ogródku i będę opalona. No, także moi drodzy, na tyle by było. Idę zobaczyć, żeby mi to po prostu, wiecie, nie wykipiało tam nic. Już się nie mogę doczekać, już jestem taka jakaś głodna, nie wiem, idę chyba coś zjeść. Rano Wam właśnie pokazywałam torta, właśnie kroiłam Kamili przed szkołą, jeszcze zdążyła zjeść, został kawałek torta z Damiana urodzin. W ogóle Damianek, bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję za życzenia. I te na Instagramie w wiadomościach prywatnych. I tam też ktoś pod filmem jeszcze nie zdążyłam, powiem Wam szczerze, odpisać, ale muszę to e, później wieczorem e, zrobić. Także Damian był zaskoczony, jak pod filmem zobaczył, mówi: ojej mamo, ale miło, e, jak to miło, że ktoś napisał z życzeniami. Także naprawdę e, jeszcze raz e, razem e, dziękujemy. Tort wyszedł przepyszny, zrobiłam go, e, udekorowałam ciastkami Oreo. Naprawdę bardzo dobry, także jeszcze kawałek został, także można sobie potem jeszcze zjeść do kawki, ale to już później na spokojnie. Właśnie muszę zaraz królika wziąć na taras, także widzicie, kolejny przybył obowiązek. Królikiem trzeba się zajmować, bo on uwielbia siedzieć na polu, na tarasie. Jak mamy teraz tą smycz, bierzemy go na pole. Kamila pewnie jak przyjdzie ze szkoły, to go weźmie na pole. No, ja za tym czasem pewnie zdążę skosić trawę, bo Kamila dopiero po czwartej wychodzi, po szesnastej, więc y, króliś potem będzie sobie biegał po trawce skoszonej. Także na tyle, moi drodzy. Ja idę za chwilę też się y, przebieram. Pogoda jest naprawdę fantastyczna. Na rynku już właśnie uruchomili fontanny. Przepięknie, cudownie ludzie siedzą właśnie sobie tam na ławeczkach, jedzą już lody. Taka pogoda to jest naprawdę świetna, także niech z nami już zostanie, jeszcze cieplej niech będzie.
Whispers in my head, what you gonna do? 선택의 기로에 난 지켜내려 해. 쉽지 않아도 진실한 나만의 beliefs.
No i mamy tak kalafiorki, moi drodzy, usmażone, jak cudownie pachnie. Ja uwielbiam kalafiory, ja bym mogła jeść każdy dzień te kalafiory. Do tego ziemniaczki, świeży koperek też kupiłam, no i oczywiście ten kefir, który zawsze kupuję, Mleczna Dolina w Biedronce, kefir naturalny, Jezus, ja go normalnie uwielbiam, on jest tak delikatny, on jest tak dobry, nie ma żadnych kawałków, on jest no super po prostu, jest idealny, także ja uwielbiam ten, ten zawsze kupuję właśnie w Biedronce, także robię obiadek i jemy, no i co, idziemy za chwilę yy, kosić tą trawę w końcu. No, to obiadek, moi drodzy, nastrojony, dajemy na stół, no i oczywiście nalewamy ten pyszny kefir. Dobra, moi drodzy, obiadek zjedzony, jak widzicie przebrana na ramionczkach, bo jest ciepło. Idę teraz, biorę kosiarkę, no i co, idę kosić. Obiad naprawdę przepyszny, ja lubię taki, wiecie, zwykły, swojski obiad, taki letni, naprawdę przepyszny. Także teraz idziemy spalać, moi drodzy, kalorie z tego kalafiora smażonego i idziemy kosić trawę. No to co, moi drodzy, kosimy trawę, ale jest cieplutko, powiem Wam, grzeje. Dobrze, że taki wiaterek trochę świeci, bo bym się usmażyła. Także tutaj też trzeba wszystko wykosić. No i oczywiście tam, tu, za domem.
I, I hold on to this storm 'cause I need to be swept away, swept away. I, I'm cornered in the cold where you left me. Left again, left again. Oh, there's a jungle in my head growing wilder.
No i tak, moi drodzy, skosiłam. Zmachałam się trochę, bo noszę tutaj konewkę wody. Mam taką starą, żelazną konewkę, którą naprawdę jak się parę razy dziennie nosi, to no idzie sobie te bicki, powiem Wam, wyrobi się chyba od tej konewki, bo ja całe lato podlewam, właśnie mam wodę w mauzerze, no i wtedy wszystko podlewam, noszę tą konewką. Tak więc powiem Wam, zmachałam Wam, zaraz pokażę moją konewkę starodawną Wam za chwilę tutaj. Dajcie znać, czy Wy też takie macie. Zobaczcie, moi drodzy, to jest właśnie ten mój sprzęcior stary, bo stary, Boże, ile to ma lat. Ja byłam malutka dzieckiem, chyba mnie nawet na świecie jeszcze nie było, to już ta konewka, moi rodzice ją mieli, no popatrzcie, z pokolenia na pokolenie ta konewka idzie. <laughs> Także mam nadzieję, że się nie zepsuje. Miałam kupić sobie właśnie plastikową, no ale stwierdziłam, że póki ta jest, to No to macham się z tą konewką. Powiem Wam, ciężka jest, bo jest ciężka, jeszcze mam pełno tutaj wody. No to jednak sobie trochę to waży. Także moi drodzy, te bicki to takie chyba od tej konewki noszenia. <laughs> Powiem Wam, trawy skosiłam wszystko naokoło, także jest pięknie, ładnie teraz. Nie ma dużej trawy, także więc za chwilę idziemy po królisia. Tutaj ja, moi drodzy, mówiłam, że za chwilę idziemy po królika. Ja jeszcze sobie tutaj właśnie podleję te trawy, bo jak podlewam, to widzę, że one o wiele szybciej mi tutaj śmigają. Idę sobie podlać, no i yy, idziemy po królika, bo już Damian się pyta, kiedy królika weźmiemy, także jest wykoszony, to będzie sobie yy, gonił, a jest godzina już czternasta trzydzieści. Za niedługo i tak będę musiała o szesnastej jechać po Kamilę, to jeszcze trochę yy, czasu mamy. Jestem, kochani, teraz w domu. Tak mi się chce pić. Przyszłam sobie umyć nogi, bo kosiłam w klapkach. Wiem, że się nie powinno, ale ja zawsze w klapkach koszę. Miałam tak brudne, że musiałam sobie umyć z ziemi, bo wiecie, jak wejdziecie gdzieś w ziemię, gdzie nie ma, y, mało jest trawy, no to potem się to kurzy niesamowicie. I teraz mi się tak chce pić. Przyszłam do domu. Mój najlepszy sok, y, picie, jakie uwielbiam, to jest sto procent sok pomarańcza, ananas i marakuja. Takie dostaniecie, moi drodzy, w Biedronce. Ja w Biedronce właśnie kupuję te soki, one są rewelacja, naprawdę są tak pyszne, są tak orzeźwiające. Zostało mi jeszcze go tutaj trochę, także więc sobie naleję, bo mnie tak suszy strasznie, że muszę się napić. Muszę się napić. No i zobaczcie, mamy królisia na smyczy, na polku. Takie my szelki kupili tutaj, takie różowe, no i tutaj macie smycz do tego, a tu są szelki na szyję, no i pod y, brzuszek zapięcie. No i tutaj smycz dopinacie sobie. No. I tak sobie z nami wychodzi każdy dzień na pole.
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.
A ja, moi drodzy, już y, przebrana, jest już godzina za dziesięć y, czwarta, czyli przed szesnastą, więc lecę, założyłam tylko bluzkę prążkową, no i spódnicą y, oczywiście spodenki. No i co, jadę po Kamilę, zostaję w koku, już go nie rozburzę, już nie chce mi się, dopiłam sobie tego takiego kwiatuszka tutaj. No i co, moi drodzy, no i lecę, let's go! No powiem Wam, ten czas tak szybko leci, tak moment zasuwa, że nawet nie wiedziałam, że już jest przed godziną szesnastą. Tak więc ja zaraz lecę, bo Kamila wychodzi szesnasta pięć, ale niedaleko mam, także szybko wsiadam w samochód i za chwilę będę pod szkołą. Chmurka, powiem Wam, że się tak zmęczyłam, że jak ją wsadziłam do klatki, to moment padła. Tak się odwróciła, że leży z nogami wyciągnięta, zmęczona. Naprawdę goni na smyczy jak normalnie pies, jak piesek. Już Wam nawet tego nie nagrałam, bo już nie chciałam za dużo tego nagrywać. Damian z nią gonił. No powiem Wam, że z dnia na dzień coraz lepiej na tej smyczy po prostu, wiecie, biega. Dobra, kochani, nie rozgaduję się, lecę i jadę po Kamilę. No i tak, moi drodzy, wracamy. Byliśmy jeszcze w sklepie z Kamilą po jedzonko dla naszego królisia, bo miał takie jedno, co my kupili. Jak jego my kupili, to miał takie jedzonko, od razu my tam wzięli, on jadł. Ostatnio kupiłam tutaj niedaleko i nie za bardzo mu to podchodzi. Teraz kupiliśmy w drugim zoologicznym takie coś podobne, jak miał tamto wcześniej. Więc miejmy nadzieję, że będzie jadł. No i oczywiście my jeszcze kupiły kuwetę właśnie, bo chodzi sikać w jedno miejsce, więc wiecie, lepiej mieć tą kuwetę, bo wtedy będzie czysto. No, także lecimy.
I tak, moi drodzy, dobrnęliśmy, dobrnęliśmy już do e, końca vloga. Jest już, moi drodzy, wieczór. Jak widzicie, ja już jestem, kochani, w piżamie. Zaraz zrobię demakijaż. W sumie dużo nie mam makijażu, bo tylko kreska i rzęsy, także szybciutko to y, zmarzymy. Włosy, powiem Wam, już taka jestem rozczochrana już od tego całego dnia, bo wiecie, jak nie są wyżelowane nic, to te baby hairy to wszystko w ciągu dnia. Te krótkie włosy wychodzą. A ja nie lubię żelu, widzę, że niektóre dziewczyny mają tak fajnie tutaj tak wylizane, bym powiedziała, i żaden włos się nie rusza, ale moje włosy nie lubią żelu. Ja zresztą nie lubię, bo zaraz bym musiała iść po prostu tą głowę, wiecie, umyć. Także więc taka trochę rozczochrana, ale to yy, nic. Także kochani, no dzisiaj taki vlog domowy, no nic takiego szczególnego się nie działo. Byłam, zrobiłam zakupy, yy, skosiłam trawę, ugotowałam obiad, jeszcze parę rzeczy tutaj zrobiłam, yy, wszystkiego, wiecie, nie da się nagrać w ciągu dnia, to są tylko takie urywki, ułamki yy, po prostu tego, co nagrywam, więc mam nadzieję, że też się Wam <laughs> będzie podobał ten dzisiejszy vlog. Wiem, że lubicie takie właśnie vlogi typowo takie domowe, więc mam nadzieję, że y, będzie się Wam też ten vlog y, podobał. Ja idę teraz, robię, tak jak mówiłam, y, demakijaż zaraz i idę robię właśnie kolację. Zrobiłam już właśnie herbatę, idę robić jakieś kanapki, trzeba coś zjeść. No i co, może coś obejrzecie w łóżku, jakiś film, no nie wiem, zobaczymy, co tam dzisiaj ciekawego. W sumie w tej telewizji, powiem Wam, nic nie ma, jedynie na Netflixie to można coś właśnie obejrzeć. Dobra, moi drodzy, uciekam, uciekam, idę, myję się. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. Jak Wam się podobał vlog, zostawcie kciuka w górę. Pamiętajcie nadal, kochani, też o subskrypcji kanału. Zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem, jakiś komentarz, serduszko, buziaczka, będzie mi, kochani, bardzo miło. I co, moi drodzy, widzimy się w kolejnym vlogu. Myślałam, że ten vlog, powiem Wam, będzie łączony z kolejnym dniem, ale jednak stwierdziłam, że zakończymy go dzisiaj, a innego vloga po prostu nagramy sobie osobno. Może jutro, może pojutrze. Także więc zobaczymy. Także kochani, ja Wam życzę udanego weekendu majowego. Spędźcie go, kochani, jak najlepiej. Wypocznijcie. Życzę Wam, kochani, pogody. Mam nadzieję, że ta pogoda będzie. Może jakiegoś vloga nagram, coś wrzucę, to na pewno Was poinformuję o tym na Instagramie, także kto mnie śledzi, to będzie o tym wiedział. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie. No i do następnego vloga. Pa, pa!